Nadchodzące kolaboracje to już dzisiaj, darmowe nagrody, które niedługo znikają, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do czegoś, co już dnia dzisiejszego pojawi się w Fortnite, a bardziej no to na moment jak wy to oglądacie, to już powinno być dostępne, a mowa tutaj o Iniemamocnych w Fortnite. Jak się okazuje, no to Fortnite na swojego Twittera wstawił coś takiego, czyli gdzie są te super stroje, oni nadchodzą już do sklepu dzisiaj, co oznacza, że na moment jak wy oglądacie ten materiał, no to Iniemamocni już powinni być dostępni w sklepie, a oczywiście w skład całego zestawu wchodzi między innymi Elastyna, przy okazji Mrożon, jak i również pan Iniemamocny. Także naprawdę myślę, że bardzo ciekawie. O tej kolaboracji wiedzieliśmy już od dłuższego czasu. No jak się okazuje, no to wreszcie ona nadchodzi. Także według mnie naprawdę mega spoko. Jak będziecie sobie kupowali któregoś z Iniemamocnych skinów, jak najbardziej możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Przechodząc dalej do właśnie kolejnych kolaboracji, bo jak się okazuje, no to e, takowych nadchodzących jest naprawdę wiele. Na samym początku coś, o czym już mówiłem wczoraj, czyli właśnie między innymi o właśnie kolaboracji z Iniemamocnymi. Następnie w Halloween powinniśmy dostać kolaborację z Piłą, jak i również z Mephisto. Następnie ma się też pojawić e, po prostu rybka z Deadpoola. Przy okazji też jest właśnie kolaboracja Spider-Man versus Venom. Nie wiadomo, czy będą z tej kolaboracji skiny i czy na przykład będzie tylko autko. No, na to musimy poczekać. Następnie Nissan Skyline właśnie z Szybkich i Wściekłych. Przy okazji no to jakieś złe postacie z Disneya, jak i również Snoop Dogg. Także e, nie ma co się oszukiwać, jest tego naprawdę wiele, ale dosłownie jest tego jeszcze więcej. Jak się okazuje, no to do Fortnite'a ma również nadejść kolaboracja z, z Szkieletorem. No jak się okazuje, no to chwilowo nie znamy ani daty wydania, nie wiemy, moi drodzy, nawet czy jest ta kolaboracja w stu procentach potwierdzona. Jak na razie jest ona w trakcie tworzenia i zobaczymy, jak będzie się ona rozwijała. Jak i przy okazji dostaliśmy też info odnośnie kolaboracji z Personą. I ta kolaboracja najprawdopodobniej istnieje, tylko że jest ona na tak zwanym wstrzymaniu i nie wiadomo dokładnie z jakiego powodu. No jak się okazuje, no to ma się ona pojawić w po prostu późniejszym terminie w Fortnite, czyli może nawet to być rozdział szósty, także może jeszcze do tego kiedyś wrócimy, ale oczywiście jak będziemy mieli jakieś nowe nadchodzące kolaboracje, to jak najbardziej was o tym poinformuję. Także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby tego definitywnie nie przegapić. A my teraz przechodzimy do tematu darmowych nagród, których w tym sezonie jest naprawdę wiele i naprawdę całkiem spora część z nich już niedługo będzie po prostu niedostępna. Na samym początku przejdźmy sobie do Drogi Mistrzów i macie ostatni dzień, żeby sobie właśnie te nagrody odebrać. Mamy tutaj chociażby licznik Tropiciela, jak i przy okazji emotkę Szarża Awangardzisty.
No i te nagrody są już dostępne od dłuższego czasu i wydaje mi się, że no raczej większości osób już je posiada. Natomiast jeżeli ich nie posiadacie, to naprawdę warto sobie je odebrać. Oczywiście poza tym wszystkim ostatnio został dodany skin niejakiej Feliny. No i wydaje mi się, że raczej każda osoba go odblokuje, bo akurat na tego skina no jest dziesięć tygodni. Także to akurat no naprawdę całkiem sporo i tutaj wystarczy, że po prostu wbijecie pięćdziesiąt poziomów konta. Tak samo, moi drodzy, no to myślę też, że całkiem spora część osób ma już zdobyte tak zwane zadania rankingowe, ponieważ nie ma co się oszukiwać, że no ten sezon już trochę trwa i wydaje mi się, że raczej większości osób już to właśnie ukończyło. Następnie mamy właśnie Dzień Duma. Jeśli chodzi o Dzień Duma, no to tutaj mamy ekran wczytywania i właśnie kończy się on za pięć dni, także to jest taka nagroda bardziej dla kolekcjonerów, tak można by właśnie ją nazwać. Natomiast, moi drodzy, poza tym wszystkim, no to w innych trybach też są właśnie nagrody, które zaraz znikają. Chociażby no to w Rocket Racingu możemy zdobyć specjalne felgi do auta, no i właśnie są one za też skończenie jakichś właśnie specjalnych wyzwań, jak i również w Fortnite Festiwalu też mamy wyzwania, które dosłownie zaraz się kończą, a do zdobycia są takie nagrody, jak tutaj widzicie na ekranie. Także to też bardziej bym powiedział, że dla kolekcjonerów, bo jakieś takie mega ciekawe to one niestety nie są, ale na pewno nieco ciekawsze są nagrody siódmych urodzin Fortnite'a, które też już za trzy dni dobiegają końca. Oczywiście dla przypomnienia, no to macie tutaj do zdobycia graffiti, przy okazji kilof, jak i również plecak, ale tak czy siak te wyzwania są na tyle łatwe, że myślę, że raczej każda osoba też już sobie to odblokowała. Przechodząc dalej, mamy nagrody, o których mogliście zapomnieć. Na samym początku mamy chociażby Katalinę. No i Katalina to skin, którego większości osób raczej na początku sezonu odebrało. Wystarczyło, że na właśnie urządzeniu mobilnym po prostu zagraliście w Fortnite'a i wbiliście powyżej stu tysięcy expa. Natomiast jeszcze na urządzenia mobilne mamy chociażby e, taką nagrodę jak to oto autko. Totalnie za darmo, a jedyne co musicie zrobić, żeby je oczywiście odblokować, no to pobrać również na urządzenia mobilne Rocket League Sideswipe'a. E, no i jedyne co, to musicie wejść do tej gry i w sumie to wyjść tak naprawdę i wtedy to autko otrzymacie. Tak, jest to na tyle banalne. Jak i również mamy Kill of Fall Guysów. Tutaj akurat musicie wejść sobie na telefonie do Fall Guysów, oczywiście na wersję mobilną i wykonać pięć specjalnych wyzwań, a bardziej no to w sumie zagrać pięć gierek, bo mniej więcej na tym to właśnie polega. Poza tym wszystkim mamy chociażby darmowy plecak dla każdej osoby, a mowa tutaj oczywiście o tym oto croissancie, a jedyne co musicie zrobić, to wejść na stronę Epica i tam odpalić po prostu powiadomienia o ankietach. I to tak naprawdę tyle. Mamy też przy okazji oczywiście eksploratorkę Emily, która jest od początku rozdziału piątego, jak i również pakiet przecieracz szlaków Taj. Także no to już jest praktycznie od początku rozdziału piątego, więc raczej każda osoba sobie to generalnie odblokowała. Przy okazji warto też wspomnieć chociażby o turniejach rankingowych i właśnie jeden z takowych turniejów odbędzie się już dnia jutrzejszego. No a tutaj musicie wbić pięćdziesiąt poziomów, żeby odblokować specjalną właśnie lotnię rankingową. Także myślę, że pięćdziesiąt punktów właśnie jest naprawdę czymś mega banalnym, jeśli chodzi akurat o ten turniej i raczej każda osoba sobie to powinna odblokować. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że czwartego właśnie października odbędą się jakieś specjalne dropy na Twitchu z właśnie okazji streama Rubiusa i właśnie osoby będą sobie tam mogły coś odblokować. Chwilowo jeszcze nie wiemy co, chwilowo jeszcze też nie wiemy jakoś strasznie dużo, lecz wiemy, że coś takiego ma się właśnie pojawić, także naprawdę bardzo ciekawie. No i oczywiście wiadome też jest to, że już dosłownie zaraz startuje Halloween w Fortnite. No a z okazji Halloween też jakieś ciekawe rzeczy się pewnie w grze za darmo pojawią. Mamy też tego galaktycznego skina dla osób, które grały na urządzeniach z Samsungiem od dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale raczej każda osoba, która się pod to kwalifikowała, już tego skina otrzymała, jak i przy okazji też na przykład zwrot fałdolców za na przykład bębny, czyli za tak zwany Brightmare Kit, który ostatnio źle wyświetlał kolorki i Fortnite za to przyznaje chociażby no między innymi bilet zwrotu, także naprawdę bardzo ciekawie. No już nie będę tutaj wspominał o chociażby takich klasykach jak na przykład jakieś parasolki za wina i tego typu rzeczy, bo raczej każda osoba już to wie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem hexo i o wszystkim będę was na bieżąco informował, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jeżeli będziecie sobie coś kupowali w Fortnite'owym sklepie, na przykład ten zestaw i nie ma mocnych, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. A jeżeli wy obejrzeliście ten oto materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać nagroda, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. I to tyle. Miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której godzinie ten oto materiał oglądacie. No i widzimy się dnia jutrzejszego o godzinie ósmej, a w tygodniu oczywiście standardowo o szóstej trzydzieści. Do zobaczenia i cześć!